Cześć, dzisiaj nietypowy filmik. Zapraszam Was na 10 minut od zaplecza w wigello.pl. Dzisiaj chcemy Wam pokazać, jak oceniamy peruki, bo kupujemy je z katalogów, czyli zgodnie ze zdjęciem, które nam prezentuje producent. Ale często się zdarza, że to zdjęcie w ogóle nie oddaje rzeczywistości. Dzisiaj zamówiłyśmy sobie kilka peruk. Ja wybrałam sobie 3 krótkie modele, a dziewczyny 4 z długimi włosami. No to zaczynamy. Plan mamy taki. Mierzymy peruki, które sprowadziłyśmy do sklepu, a tutaj obok wklejam Wam zdjęcie, jak ona wyglądała w katalogu. Ocenimy, czy wygląda na mnie podobnie i czy w ogóle warto zostawiać ją w sklepie, bo to jest fajny albo niefajny model. No to zaczynamy. Pierwszy model nazywa się Rika, a producent to Ellenville. Pokazuję Wam, jak to wygląda zaraz po włożeniu, bo przecież Wy też jak coś od nas kupujecie, to wyciągacie z paczki, wkładacie i ma na Was wyglądać jak $1 000 000. Jak myślicie, fajna czy nie fajna? Zaraz Wam powiem, co ja o tym myślę. Ja myślę, że ten model to mi się zupełnie nie podoba. To są jakieś lata 60. albo 70. Wszędzie włosów jest za dużo, za grubo. Te uszy nakryte. No nie wiem, dziewczyny, co o tym myślicie? Ja tak raczej myślę, że to jest 2 na 10, chociaż jakość, no u tego producenta zawsze jest super. Ale te włosy są bardzo, bardzo niemodnie obcięte. Julia, poglądaj, jak to wygląda z tyłu.
No rzeczywiście, trochę na szyi dużo włosów, więc na lato wydaje mi się, że model na pewno nie. Dużo włosów, strasznie dużo włosów. Lata, no 60. 60. Kolor fajny, ale cięcie
Niezbyt, dziewczyny, tego nie bierzemy do naszego sklepu. Lecę z następną. Kolejny model nazywa się Open i to także jest producent Ellenville. Na pierwszy rzut oka to takie 6 na 10. Jeszcze Wam dam pooglądać, a potem powiem, co mi się podoba, a co mi się nie podoba. W sumie to nie jest zła. Ja bym w tym na ulicę wyszła. Fajna taka asymetryczna grzywka, ale trochę za dużo na uszach. Dzisiaj chyba się więcej wycina przy uszach. Ja bym miała z tym problem, chyba że ktoś lubi sobie te uszy nakryć. I nie ma rozmytej linii czoła. Hello! Od takiej jakości to już oczekujemy, żeby tą grzywkę sobie jednak do góry zagarnąć i żeby tutaj, wiecie, no to nie wygląda fantastycznie. Tutaj ma być siateczka i mamy wyglądać jak $1 000 000, a nie jak pół miliona. A jak tył, bo nie widzę. Julia, co o tym sądzisz?
Tył ciekawy dosyć, fajnie się układa, podobny do naszego relaksa, więc dziewczyny, jeżeli oglądacie Nasze filmy, to na pewno tył dla Was będzie znajomy.
O, właśnie, podobna do Relaksa. Już Wam pokazuję, jak wygląda Relaks i do czego nawiązuje Julia. A Relaks, o którym Julia przed chwilą wspomniała, że jest podobny, wygląda tak. Troszkę inny kolor, bardziej letni. I Relaks jest u nas na stanie, możecie go kupić. I czemu on jest taki fajny? O, Julia mówiła, że tył jest fajny. No, faktycznie jest fajny, ale tutaj jest rewelacyjna, rozmyta linia czoła. Zobaczcie, świetnie to wygląda. I te włosy są takie... One są może trochę odrośnięte, ale dzięki temu są takie kobiece, lekkie. Tego wszystkiego tutaj jest mniej. A model, który mierzyłam przed chwilą, miałam wrażenie, że obciąża mi twarz. Nie wiem, jak to dokładnie Wam powiedzieć. Nazywa się Open, ale żeby tego wszystkiego tutaj naokoło twarzy było za dużo. Jeszcze raz Wam go przymierzę. No zobaczcie, wydaje mi się, że ta grzywka jest taka trochę za ciężka. Że tutaj na uszach, tam wyglądało, że ma być taka lekkość tutaj przy uszach, że te włosy robią z nami co chcą, a tutaj dla mnie przy uszach wygląda, jakby fryzjer nie dociął. No nie wiem, dziewczyn, co o tym myślicie? Bardzo się krzywią, że nie fajna i w tej drugiej było lepiej.
No mocno średni.
Więc skoro średnie, to nie bierzemy do naszego sklepu. I jeszcze ostatni model. Krótki, ostatni model na dziś nazywa się TAB i przyszedł do nas w takim nietypowym kolorze, ale nie zwracamy uwagi na kolor. Patrzymy na obcięcie, na fryzurę, bo kolorów włosów jest mnóstwo, więc to tylko przykład, że taki ciekawy kolor występuje. Już Wam mierzę model TAB. Troszkę go tutaj i tutaj. To może nie jest kolor dla mnie. Całkiem fajna, bardzo nowoczesne i króciutkie cięcie. Często nasze panie lubią takie króciutkie fryzury, szczególnie na lato, żeby włosów nie było dużo, żeby były takie, no wiecie, delikatne. Tutaj to wszystko jest takie fajnie wystrzyżone. Zobaczcie, fajnie wystrzyżone koło uszu. I jeżeli mamy modele podobne, to albo są krótsze, albo dłuższe, bo Yoko jest troszkę dłuższym modelem, zaraz Wam go pokażę, a cała reszta na przykład ma dużo dłuższą grzywkę, albo inaczej troszkę jest przycięta z tyłu, więc ten model akurat myślę, że mi się podoba.
No model faktycznie podobny bardzo do Yoko. Powiedziałabym, że trochę bardziej taki puszysty, nie taki sztywny chyba. No ale bardzo ładnie się prezentuje.
Dziewczyny, to przymierzę Wam teraz Yoko, żebyście widziały, o czym mówi Klaudia.
A to jest moje prywatne Joko, bardzo wyjechane życiem, bo ta peruka ma już rok, ale ona jest taka sztywna. Ona te włosy ma takie nie puszyste, bo właśnie Klaudia powiedziała, że poprzedni model jest puszysty, a ten nie jest. Ten od razu jest taki, jakby był lekko natarty jakimś żelem do włosów. I tutaj nie ma wiatru we włosach. Tutaj jest tak, jak sobie tą fryzurę ułożycie. A jeżeli chcecie coś mięciutkiego, delikatnego, to myślę, że ten model TAB będzie fajny. Jeszcze raz Wam go zmierzę. No tak, fajna rozmyta linia czoła. Wszystko, co współczesna peruka powinna mieć, to on ma. Tylko kolor dziwny, ale kolor sprowadzimy taki, żeby Wam się podobał. No fajny. To ja na tyle, a teraz dziewczyny Wam pokażę modele, które na nich wywarły największe wrażenie. Doszły do wniosku, że w katalogu są piękne i zobaczymy je na żywo.
To teraz nasze wybory długich włosów z katalogu.
Obydwie mamy długie włosy, ale można je bez problemu schować pod perukę.
Model Tarantela. Dla mnie wypada o wiele lepiej niż w katalogu. Super kolor, nawet nie widać było w ogóle, że jest tak fantastyczny jak tutaj. Także jak najbardziej na plus, myślę, że zostawiamy. <laughs> Zdecydowanie.
Zostawiamy.
Teraz model Luna. Jak dla mnie ten model kolor bardzo fajny, ale grzywka kiepska, w sumie nie wiadomo czy na prosto, czy na bok. Cięcie też mało zadowalające, więc raczej do oddania.
Ja jeszcze ją włożyłam, bo lubimy dawać włosom drugą szansę. Zobaczyłam, czy na takiej starszej babeczce jak ja, jak to będzie wyglądało. Na mnie ta grzywka nie wygląda tak ciężko, ale mam wrażenie, że ten skręt tutaj jest oldschoolowy. Ja bym wolała, żeby ona była trochę nowocześniejsza, a tutaj te końcówki zawijają się w jakiś taki naturalny może sposób, ale ja bym to wzięła, gdyby to były moje włosy, chyba bym je sobie wyprostowała albo zrobiła coś z nimi, bo to zakręcenie tutaj no nie jest fajne. Nie bierzemy.
A teraz ja zmierzę model BIGBEAT. Jak na moją burzę włosów, to czepek nawet nie jest zły.
W sensie, że czepek jest duży i zmieściły Ci się pod spodem wszystkie włosy.
Dokładnie tak. Fajny model, bardzo fajna długość. Te włosy nie są pocieniowane, a to rzadko się zdarza. Kolor dla mnie jest trochę zaskoczeniem, bo nie sądziłam, że będę się w nim dobrze czuła. Jedyne co, to mogłyby być odrosty, ale generalnie nie jest zły. Bardzo fajny, dosyć gęsty. Jak dla mnie fajny, bardzo fajny model.
A grzywka, myślę, że może gdybym nosiła okulary, te włosy by się trochę zatrzymały.
Dedę.
O, zaraz zobaczymy, jak to będzie. O, ta grzywka już tak nie wchodzi na oczy, więc
Ale fajny czy nie fajny? Jeszcze się zastanawiamy, czy bierzemy do sprzedaży.
spróbowałabym w innym kolorze. Odrosty myślę, że jak będą, to myślę, że będzie hit w naszym sklepie.
Napiszcie, dziewczyny, kupić ją i mieć u nas w sklepie, czy jednak nie, bo jest kiepska.
A teraz model Sound. I tu jest to, czego brakowało mi w poprzednim modelu. Mamy odrost, grzywka jest krótsza. Uważam, że model jest rewelacyjny. Bardzo fajny, modny kolor. Włosy wyglądają jak wyciągnięte na szczotkę. Ubieramy i idziemy na imprezę.
Krótkie podsumowanie z dzisiejszego mierzenia. Mi podobał się TAB, dlatego że jest krótki, przewiewny, wygodny, z rozmytą linią czoła.
Jak dla mnie tarantela, wiadomo, kolor swoją drogą, ale długość, cięcie, to jak się układa, idealny faworyt.
U mnie wygrał model Sound, bo ma bardzo fajną grzywkę, delikatnie opadającą. No i ten skręt robi robotę. Naprawdę jest rewelacyjny. Dziewczyny, zakładacie i jesteście gotowe do wyjścia.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękujemy za uwagę, Kasia.
Klaudia?
Julia?
Jeżeli któryś model Wam się podobał, koniecznie dajcie znać w komentarzu. Do zobaczenia.
Pa!
I to, co zawsze musimy powiedzieć na koniec filmu. To są peruki medyczne do ciągłego, codziennego noszenia i należy ich używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania. Do zobaczenia.